No, witam wszystkich zainteresowanych. Co się dzisiaj udało upolować za darmo na Olio? Dobra, lecimy bez przyciągania, przeciągania. Przeciągania sznura, czy tam, nie wiem, nerwów. O, metka jest zerwana, czemu ja się pytam? Sałata lodowa, ale patrzcie, jaka taka balszoje, taka wielka, co? W ogóle nie jest zmęczona, no kurczę, świeżyna, normalnie, no nie powiem jak z pola, ale prawie, prawie. Dobra, co my tu mamy? Tu mamy sałatę taką, funta trzydzieści, no fajna, powiem wam fajnie, że jest sałata, bo już jestem po prostu na oparach leciałem, no naprawdę na oparach. Kurczę, nic mi prawie już w tej lodówie nie zostało. I mówię, no kurde, będzie trzeba zacząć te zębiska wbijać no w ścianę, a tu ściany są, powiem wam, no kiepskie, kiepskie, ja się nie pożywię. Dobra, co my tu mamy? Patrzcie, tu mamy taka pasta, barbecue chicken pasta, jakaś taka. Powiem wam, z tym kurczakiem to tak chyba z pincetą można powiedzieć. Może to kurczę dwa funiaki, no to dziesięć zeta za takie coś. No nie wiem, nie wiem, naprawdę nie widzę tego kurczaka tam. Niestety mam to za darmo, więc opcja jak gdyby reklamowania tego tematu, no to nie wchodzi. No może ten kurczak się jakoś gdzieś tam, powiem wam, schował. Wiecie, jak to kurczaki nie są duże, one się mogą gdzieś tam, jak to się mówi, ukryć, nie? Dobra, lecimy dalej. Tu mamy taką szyneczkę. Uuu, to taka, powiem, sześć, sześć slice'ów. No patrzcie, dwa dwadzieścia pięć to jest jedenaście, około jedenaście złotych za sześć plasterków takiego czegoś. Nie, no to to jest, ja bym powiedział, powiem wam, że to jest kradzież. To jest kradzież. Dobra, tu mamy dzikie, dzikie, dzikie brokuły. One się nazywają, proszę państwa. Jedna paczuszka, tu druga, takie zaparowane, ale pozycja dosyć dobra. O, taka siedem zeta za taką paczkę to nie jest jakiś, nie jest, nie jest mało, no bo ja bym tego nie kupił absolutnie. Okej, tu mamy co mamy? Taką jakąś szyneczkę, szyneczkę z kurczaka, szarpankę, jak to się mówi. Nie wiem, czemu ona jest taka szarpana. Co jest tego powodem? Czy to są jakieś, wiecie, odpady z rampy? No ale dwa coś tam. Powiem wam do tego, mam takie niekiedy te steel, steel fry'e i do tego ryżu wrzucić taką paczkę tego kurczaka, nie, na patelnię, zabełtać, do tego jakiś sosik dorzucić, no i kurczę, jest fajna pozycja na taki obiadek, nie? Tu mamy, patrzcie, drugą, drugą taką pozycję. Nie wiem, no identyczne są w sumie. Ale mówię, to będzie super na obiadek do takiego stir fry'a. Dobra, lecimy dalej. Co my tu mamy? Cytryny, ale powiem wam, z cytrynami to jest taki temat. Dobra, tu są jedne.
Jeszcze jedne, że w ogóle nie było cytryn, jak było zimno i kurczę się chciało herbaty, wiecie, na katar coś tam, taką herbatkę walnąć, to w ogóle nie mogłem znaleźć cytryn za darmo. A teraz, jak zima już kurde przechodzi, to tych cytryn jest pełno. Nie wiem, nie wiem. Nie wiem, co jest powodem, jak to, jak to sobie tłumaczyć. Dobra, a teraz powiem wam, lecę. No nie uwierzycie, tu już wpadają, jak to się mówi, gwoździe programu. Patrzcie. Kurczaczek, kilo trzydzieści sześć. No prawie, no taki kurczę, coś tutaj wodą podszedł, ale no jest zacny. Jak u niego tam z datą jest? No do dzisiaj musi być. No do dzisiaj to trzeba będzie go... Dzisiaj to już mi się nie chce, bo jestem leniwy, ale się napekluję. Ale patrzcie, to jest taki z wolnego chowu. To to nie są takie kurczaki, wiecie, te w klatkach pozamykane. To jest porządny po prostu kurczak. A tu kurczę, co jeszcze wjeżdża? Patrzcie te skrzydła. I to też są od tych kurczaków takich, wiecie, kilogram taki. To nie są kurczaki takie, kurczę, w niewoli, wiecie, na łańcuchach. To są takie kurczaki, co one sobie ponoć sobie chodzą tam. Ale oglądałem tak, a to są, patrzcie, i kurczaki. A nie, porąbało mi się, powiem wam, to są wszystko skrzydła. Myślałem, bo te takie wypasione, teraz te kurczaki to takie duże, że niedługo to już jak kaczka będą wyglądać, nie? Tak rosną. Rosną prawie jak na drożdżach. trzy pięćdziesiąt, patrzcie, za taki kilogram. Kurczę, ale mam ochotę na takie skrzydełka. A tego wezmę, rozparceluję na rosołek, korpus oczywiście i skrzydła. To będzie na obiad i to będzie na obiad. No słuchajcie, patrzcie, ile tu jest jedzenia. No, powiem wam, że to jest na tydzień takich fajnych obiadów. Zdecydowanie. No i coś tam jeszcze na jakąś sałatę można, patrzcie, oblecieć. Kolację. Kurczę, cytrynę pocisnąć na śniadanie. No i kurde, tydzień jakoś można nawet nie przebiedować, tylko powiem wam na bogato. Dawajcie w komentarzach tam teksty, co wymyślicie. No i kurde, i polujcie na aplikacji, bo mówicie, mięsa nie ma, nie ma, nie ma. No jak nie ma? No słuchajcie, a to co to jest, żaba? Co to jest, co to są? Kurczę, no działajcie, działajcie, walczcie tam. Dobra, trzymajcie się, ja uciekam już, bo dzisiaj się nalatałem dziś za tym towarem. A trzeba iść spać, nie? Jutro też jest dzień. Na razie, pozdro.